Dzień dobry, ja jestem Michał, a dzisiaj jest dziewiętnastego września. Ja jestem w parku w Dzikowie w Tarnobrzegu, a fragment Ewangelii na dzisiaj to: Widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś oblała mi stopy łzami i otarła je swymi włosami. Otóż nie powinniśmy być gołosłowni i czynami do, dowodzić swoich wartości, a nie obietnicami, deklaracjami. Tak samo na wszystko powinniśmy patrzeć. Nie przez domysły, tylko przez to, co rzeczywiście się stało, przez fakty. A challenge'em na dzisiaj będzie to, żeby zrealizować jakieś zobowiązanie albo obietnicę, której podjęliśmy się już jakiś czas temu, ale póki co prokrastynujemy zrealizowanie. Dziękuję za uwagę.